Wioletta Zaremska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Czasami warto zrezygnować z samochodu i wybrać pociąg, autobus czy nawet spacer. Szczególnie teraz, kiedy trwa Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Coroczna akcja mająca na celu promocję ekologicznych form mobilności.
Wszyscy dbamy o środowisko, musimy być odpowiedzialni, ale przede wszystkim musimy być świadomi wyzwań i problemów w miastach, gdzie ten transport jest bardzo mocno zintensyfikowany, gdzie pojawia się temat korków, ale także zanieczyszczeń, które powoduje transport. Musimy dać przykład, dlatego musimy walczyć o to, aby pierwszeństwo miał transport publiczny, by także ludzie korzystali z roweru, z hulajnogi, z ekologicznych pojazdów i tak naprawdę ten najbliższy tydzień mówienia o zrównoważonym transporcie to przede wszystkim okazja, by poznać go lepiej, by zrozumieć, że jest on i wygodniejszy, i tańszy, ale przede wszystkim bezpieczniejszy dla naszego zdrowia, bo po prostu jest transportem czystym.
Kulminacją Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu, a zarazem ostatnim dniem tej akcji jest Dzień bez samochodu, który przypada dokładnie 22 września.
Jura Krakowsko-Częstochowska przedłuża wakacje i zachęca do odwiedzania tej malowniczej krainy. Najbliższy weekend możemy spędzić w towarzystwie rycerzy i dworzan. Spotkamy ich za sprawą Juromanii w Krakowie, Olkuszu, Wolbromiu, Skale czy Krzeszowicach.
Prawie 80 km między Krakowem a Częstochową, obfitująca w wspaniałą lekcję historii. Wiele średniowiecznych zamków, wspaniałe widoki, wspaniałe przykłady wspaniałej kultury, ale przede wszystkim także wiele miejsc, które warto zobaczyć. Maczuga Herkulesa, wspaniałe jaskinie, Ojcowski Park Narodowy, wiele wspaniałych miejsc, które warte są zobaczenia i w najbliższy weekend Wielkie Święto Juromanii, realizowane wspólnie między województwem małopolskim a województwem śląskim. W wielu miejscach będzie można poznać te miejsca, poznać ich kulturę, ale przede wszystkim spróbować także lokalnej kuchni. Szczególnie zapraszam, to wspaniała lekcja historii.
Juromania to wiele atrakcji, ale przede wszystkim okazja do poznania historii Jury Krakowsko-Częstochowskiej i zakochania się w jej średniowiecznych zamkach i niezapomnianych krajobrazach.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.